Witajcie, z tej strony Artasz, a to kolejny odcinek z Warcraft 3 Multiplayer. Okej. Robimy sobie nasze peonki, gramy na człowieka, a więc będzie ciekawie.
Czego chcę? Ja to zrobię. Coś trzeba zrobić?
Okej, idźcie tutaj od razu kopać dalej złoto.
Gotów do pracy.
I chciałbym na starcie powiedzieć, że ja to nagrywam w dzień wyborów. Mam nadzieję, że poszliście na wybory. Jeżeli tak, to gratulacje. Jeżeli nie, no było trzeba pójść.
Gotów do pracy.
Okej, gotów do pracy. To myk, myk, myk.
No.
No.
Praca, praca.
Praca, praca.
Nie ma sprawy.
Okej, ty później tam idziesz, prawda?
Czego chcę?
A ty tutaj. Okej, zajebiście. To już kolejnego to kolejki robimy.
Gotów do pracy.
A ja muszę tutaj specjalne podziękowania zrobić. Myk. Ponieważ pod ostatnim odcinkiem pewien pan mi sporo pomógł, tylko wyciszyć swój filmik muszę.
Gotowe. Gotów do pracy.
Okej, gotów do pracy, gotów do pracy. Ja chyba tam piątki nie mam, co nie?
No.
Mam. Idź, idź, idź.
Coś trzeba zrobić?
A mianowicie pan. To nie tutaj? A, no tak.
Gotowe. Gotów do pracy.
To nieco... Ojej, ojej, oj. Idź, idź, idź. Idź, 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 idź. Nie, wróżbita Macieja sobie weźmiemy.
Coś trzeba zrobić?
Okej, Ctrl 5. I już mi rób tutaj to Hollywoodu.
Czego chcę?
Okej. Wracając, chciałbym podziękować dla pana. Oczywiście mogłem się wcześniej przygotować, ale nie chciał mi się. Paweł Mazurek. Po prostu Paweł Mazurek. Dziękuję za ogólny komentarz, bo to jednak trochę się miło robi, jak ktokolwiek coś tam napisze pod filmikiem.
Gotowe. Gotów do pracy. No. Czego chcę?
Tak.
Dobra, dobra. No.
Zabij to owcę. Bo żeby nie było tak, że przyjdzie kolejny owcą tutaj do mnie.
Gotów do pracy.
No bij, bij, bij peonku, mój kochany. Bardzo ładnie.
Dobra, dobra.
Ile mamy peonków?
Coś trzeba zrobić?
6. No nie, 7. To jeszcze jeden i będzie idealnie. Okej, wszystko robimy, wszystko robimy.
No.
Przyszłość należy zobaczyć, znaczy uwierzyć.
Dobra. Trzeba tutaj nawet pokripować. Tutaj pozbierać itemki
Na
Gotów do
i
pewno.
pracy.
polecieć dalej.
Oczywiście.
No, mam nadzieję, że on nie robi żadnego Tower Rusha.
Potrzebujesz mojej rady.
Gotowe.
Okej, po kolei od najsłabszych do najsilniejszego bydlaka.
Uwaga.
Okej, ty wracaj już tutaj robić. Jeszcze jedno legowisko się przyda.
Ja to zrobię.
A ty już Ctrl 5 i szykujcie się, żeby zuldziny porobić.
Przeznaczenie czeka.
Które będą pomściwać.
Gotowe.
Tak. Tak, zuldziny, które będą pomściwać. Wiem, polski język, trudny język.
Moje oczy szeroko otwarte.
Okej, trzeba trochę to podmikrować. I wilczki do ataku. Myk, myk. Bardzo dokładnie, do ataku. I teraz Zul'jiny. Żeby pomścić. I kolejne legowisko, tak bardziej z przodu. Ja wiem, że trochę niezbyt ładny opening, ale zawsze mogło być nieco gorzej.
Uważaj.
Uważaj. Uważaj.
Do ataku.
Okej. Atakujemy. Jeszcze wilczki są na fajnym HP-ku. Okej, będziemy mogli już potem próbować lecieć w warownię, tak?
Przeznaczenie czeka.
Więcej złota. Okej. Siła ogra. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. No cóż, zdarza się. No okej. Ty, peonku, lecisz tutaj.
Potrzebujesz mojej rady.
Ja oczywiście dzisiaj byłem na wyborach, jak przykładny obywatel. I to najlepsze, nie głosowałem na partię rządzącą, a więcej już wam nie powiem, bo tajemnica wyborcza. Nie chcę za bardzo jakichś kłótni wywoływać w komentarzach.
Potrzebujesz mojej rady. Uważaj.
Bo jednak polityka to jest taki temat niestety grząski.
Na pewno.
To nie zawsze się okazuje, że rozmowy na jej temat kończą się dobrze.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Okej, MK ma. Siup.
Rozumiem.
I ogarnij się, ogarnij.
Moje oczy szeroko otwarte.
Opa.
Oczywiście.
A niech sobie.
Uważaj.
A niech sobie mikruje.
Przeznaczenie czeka.
Okej.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Hehe.
Oczywiście.
Nara, frajerze.
Na pewno.
Hopa.
Rozumiem.
Idealnie. I chyba na zero wyszliśmy oboje.
Przeznaczenie czeka.
Okej, on tam trochę many potracił. Okej. Robić.
Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra, i teraz grunty porobić. Grunt to siepacz.
Potrzebujesz mojej rady? Na pewno.
I tutaj możemy teraz polecieć. Myk, myk, myk. Więcej many, więcej many. Żeby tego kolesia załatwić.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Okej.
Oczywiście.
Zobaczyć. Znaczy uwierzyć.
Potrzebujesz mojej rady?
Jakoś sobie trole do jednej kupy sobie ogarniemy. Kolejnego siepacza poproszę.
Moje oczy szeroko otwarte.
Okej, tutaj porobił.
Rozumiem.
Ale pewnie tutaj jeszcze nie porobił.
Uważaj.
O, też porobił.
Uważaj.
Skubany. Czyli może zrobić szybko ekspansję. A tego na to nie możemy mu pozwolić.
Rozumiem. Przeznaczenie czeka.
Upgrade, upgrade. Tak.
Na pewno.
Ja to tak dla pewności wszystko rozwalam.
Oczywiście.
Widzę HP, muszę rozwalić.
Na pewno.
Okej. I kogo tutaj mamy?
Oczywiście. Rozumiem.
Hapa.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Uważaj. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Teraz chłopków, parobków.
Potrzebujesz mojej rady.
Myk. Masakrujemy, masakrujemy mu więcej ludzi.
Moje oczy szeroko otwarte.
Uciekaj.
Przeznaczenie czeka.
Opa.
Potrzebujesz mojej rady. Oczywiście.
Dobra, dobra. Uciekaj.
Do ataku.
Kurde, prawie.
Uwaga!
Opa.
Do ataku!
I teraz to on ucieka. Dobrze.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Uciekamy, uciekamy, wracamy do siebie.
Na pewno.
Okej, ładnie pomikrowane. Uff, trochę się spociłem. I akurat się kończy.
Coś trzeba zrobić?
Poprosimy kolejnego bohatera.
Ulepszenie gotowe.
Myk, myk, myk.
Pomścić
Halwudu. Jeszcze to sobie poprosimy.
Przeznaczenie czeka.
Chodźcie, chodźcie tutaj do mnie.
Uważaj.
Dobra, to jeszcze kupimy.
Moje oczy szeroko otwarte.
Się podhealujemy. Beton. Beton koniecznie.
Trzeba więcej złota.
Więcej złota.
No.
I przy okazji kolejne poraczki porobimy.
Przeznaczenie czeka.
I lecimy ekspić. Bo nie ma co czekać. Na cud.
Potrzebujesz mojej rady.
Oczywiście, że potrzebuję twojej rady.
Rozumiem.
Dobrze, że rozumiesz.
Oczywiście.
Okej, możemy tutaj teraz polecić.
Do ataku.
Na niego. Żeby mu troszeczkę
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
popsuć mu krwi. Na czarodziejki przede wszystkim.
Moje oczy szeroko otwarte. Na pewno.
Opa.
Potrzebujesz mojej rady.
Opla. Dobrze.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
I teraz po kolei, po kolei.
Rozumiem. Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra.
Przeznaczenie czeka.
I co tutaj masz? Mój przyjacielu, pokaż mi.
Uważaj. Uwaga!
Healowanko.
Potrzebujesz mojej rady.
I my tutaj mu pozabieramy co nieco.
No.
Okej, wracać, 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 upgrade'ować się. Zapraszamy.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra, niech przyłazi.
Oczywiście.
Ucieczka.
Rozumiem. Na pewno.
Ucieczka, ucieczka, nie ma co. Nie ma co tutaj walczyć o taką sprawę.
Uważaj. Przeznaczenie czeka.
Podmieniamy i wracamy do siebie. Okej, bardzo dobrze, że oddasz życie za hordę.
Przeznaczenie czeka.
Ziemię ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
Trzeba więcej złota!
Zrobimy siateczki i będziemy ogarniać mu wszystko.
Moje oczy szeroko otwarte. Uważaj.
Najpierw tutaj.
Potrzebujesz mojej rady.
Myk, myk, myk.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Niech tankuje nasz wilczek.
Rozumiem.
To już bliżej tak podchodź.
Przeznaczenie czeka.
Uciekaj.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
No okej, siła ogra to tak lipa. Można by powiedzieć.
Moje oczy szeroko otwarte.
Bo ty masz tutaj oczyszczenie, co nie?
Potrzebujesz mojej rady.
Okej, ładnie. Wyczyszczone.
Oczywiście.
Badania zakończone.
Potrzebujesz mojej rady.
Atak.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra. I poprosimy z jeźdźców tych.
Moje oczy szeroko otwarte.
Doktor!
Gdzie się schowali wrogowie? Przeznaczenie czeka.
Okej.
Potrzebujesz mojej rady.
Stracili mocno.
Na pewno.
O, wraca.
Rozumiem.
Szamana.
Oczywiście.
I robimy tutaj trolle.
Gotów do jazdy!
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Okej. Lecimy. Upgrade.
Przeznaczenie czeka. Moje oczy szeroko otwarte. Przeznaczenie czeka.
Opa.
Potrzebujesz mojej rady.
Dobra.
Powiedz tylko słowo.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Do ataku! Jazda!
Dobra.
Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra, dobra. Możemy już uciekać.
Na pewno.
Bo tutaj zaraz potracimy za długo.
Uważaj.
W razie czego.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Naprzód!
Naprzód! Lecisz. Więcej, więcej.
Przeznaczenie czeka.
Nie ma sprawy.
Hop.
Potrzebujesz mojej rady.
Myk, myk, myk. Jeszcze z jednego by nam się przydało. Okej, robimy.
Moje oczy szeroko otwarte. Oczywiście.
Dobra, ładnie, ładnie może być.
Lecisz.
Zobaczyć znaczy
Badania zakończone.
No lecisz, lecisz.
uwierzyć.
Troszeczkę mnie przylagowało, jak było widać.
Gotów do jazdy.
Potrzebujesz mojej rady.
O.
Na pewno.
Ankh reinkarnacji. Oddaj agro i spadaj.
Przeznaczenie czeka. Moje oczy szeroko otwarte.
Ale jak mnie laguje. Co my tutaj? Maska sobie, halo.
Oddam życie za hordę.
O.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Rozumiem.
Więcej troli. I też może i taureny by się przydały.
Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię.
Moje oczy szeroko otwarte.
Okej, tutaj czysto.
Uważaj.
To wracamy do siebie.
Potrzebujesz mojej rady.
Bo on pewnie zbiera armię. To my też musimy. O, więcej.
Pomścić Zul'jina!
Przeznaczenie czeka.
Przeznaczenie czeka.
Potrzebujesz mojej rady.
Szamanów poproszę.
Moje oczy szeroko otwarte.
Okej.
Rozumiem.
I lecimy.
Przeznaczenie czeka.
Siup, siup, siup. Najpierw na tego. Ale ta maska sobie będzie fajnie pomagała.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Oj, będzie fajnie.
Użyj mojej mocy.
Ty tam poleć do bazy.
Moje oczy szeroko otwarte.
No, w sumie może być ten pierścień regeneracji, ale dobrze byłoby, lepiej byłoby, jakbyśmy to na początku
Przeznaczenie
Ziemia
wzięli.
Na pewno.
ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
Kogo mam teraz ukatrupić?
Jeszcze tego znachora potrzebujemy.
Kogo utrupić najpierw?
Trzeba więcej złota.
Więcej złota niestety.
Potrzebujesz mojej rady.
Dobra, a to sam sobie wypij.
Gotowe.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Gotowe.
Siup. Myk.
Uwaga!
Myk, myk, myk. Po na ataku bierz.
Uważaj!
Oddaj to.
Oczywiście.
A ty mu to oddaj.
Ziemia ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
Moje oczy szeroko otwarte.
I sobie to weźmiemy przy okazji. Okej, dobra, lecimy na dół.
Uważaj!
Może sobie coś podekspimy. Ten upgrade to troszeczkę bezsensownie. I by się przydało się zeskautować mu co nieco.
Przeznaczenie czeka.
Ale samo najpierw zabijemy mu to.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Bo nie wiadomo, czy to nie zdrajcy narodu.
Rozumiem. Potrzebujesz mojej rady.
Tak, wodzu?
No dobra. Trzeba skautować, skautować, skautować i jeszcze raz skautować.
Drogę.
Good jest.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobrze, dobrze. To trzeba teraz mu zabierać
Oczywiście. Gdzie się schowali wrogowie?
expa.
Przeznaczenie czeka.
Jak mogę ci służyć?
Postaw mu ten znaczek.
Moje oczy szeroko
Czego?
Ctrl 2 w sumie.
otwarte.
Czym mogę pomóc?
Słyszę twoje wezwanie.
Ok.
Potrzebujesz mojej rady.
Szybciej, szybciej, szybciej.
Na pewno.
Rękawice żwawości. No w sumie przydadzą się.
Moje oczy szeroko otwarte.
I jeszcze znaki strażnicze. To jeszcze bardziej się przyda.
Rozumiem.
Zobaczymy tutaj.
Tak. Przeznaczenie czeka.
Tutaj też zabijemy.
Oczywiście.
Niestety na ludzi trzeba wszystko zabijać.
Na pewno.
Tak, wodzu.
Wy tam chodźcie za nimi. Dobra, i my jak na razie pankujemy tutaj wszystko, co się da.
Coś trzeba zrobić? Ja to zrobię.
Jeszcze stuny się przydadzą.
Potrzebujesz mojej rady.
I później wracaj znowu do drewna.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Ok. Tutaj też przy okazji walni. Znaczek wodny, rozpoznawczy.
Przeznaczenie czeka.
Znaki strażnicze i te sprawy.
Uważaj.
W sumie w trole sobie zainwestujemy, a on nam zabiera expo, jak widzimy.
Moje oczy szeroko otwarte.
Tutaj też sobie poekspił.
Oczywiście.
Badania zakończone. Do ataku!
Tutaj też znak strażniczy. I lecimy na dół.
Potrzebujesz mojej rady.
Bo on tutaj głównie zbiera expo, jak widać. A łamaczy zaklęć ma i tych.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Dobra. Chyba taureny. Zabierzcie to. Myk, myk.
Potrzebujesz mojej rady.
Ewentualnie musimy go tak... No okej.
Przeznaczenie czeka.
Okej, rozumiem ciebie.
Na pewno.
Gotowe.
Musimy mu się wbić w plecy. Przede wszystkim.
Tak. Zobaczyć znaczy uwierzyć.
No siema.
Moje oczy szeroko otwarte. Przeznaczenie czeka. Moje oczy szeroko.
Okej. Zabraliśmy tutaj mu wszystko, co mogliśmy.
Zróbmy kogo ze
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
przyjemnością.
Ach, szpony ataku plus 12. To ja lubić.
Potrzebujesz mojej rady.
Myk. Księga wiedzy, to pies mój wróżbita. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. W czym mogę pomóc?
Po niego przelecieliśmy bardzo, bardzo ładnie.
Uważaj.
I kolejny upgrade. I u was też porobimy.
Moje oczy szeroko otwarte.
Wilczki, wiecie co robić.
Potrzebujesz mojej rady.
I myk. Siup, siup, siup.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Tak, wodzu.
Jako taka by było.
Na pewno.
I w sumie możesz oddać mu to.
Uważaj.
I to.
Oczywiście.
Brak miejsca w ekwipunku.
Ok.
Przodkowie nade mną czuwają.
Posmarujemy się maściami. Siła ogra i oddaj mu te rękawiczki fajne.
Przeznaczenie czeka. Potrzebujesz mojej rady.
Chyba wilczki sobie zainwestujemy.
Rozumiem.
I zaraz nie będzie w ogóle po co tutaj łazić.
Moje oczy szeroko otwarte.
Dobra.
Kieruj mną.
Kieruj mną.
I teraz kto pierwszy ze złota się wydoi?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Ok.
Przeznaczenie czeka.
Atakujemy.
Kieruj mną.
Atakujemy, atakujemy.
Przeznaczenie czeka.
Myk, myk, myk. Siup, siup, siup. Idę sprawy. Pa, pa, pu.
Kogo zechce?
O, diadem arystokracji. Bardzo ładnie. Tutaj.
Potrzebujesz mojej rady.
Kolejny level. Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Moje oczy szeroko otwarte.
I teraz nie wiadomo, co on robi.
Oczywiście.
Mogę zobaczyć, co ty robisz, mój przyjacielu? Nic za bardzo nie robisz. Okej, na środku już sobie lata.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Tak, gdzieś musiał zrobić. <laughs> To my sobie tutaj polecimy jak tak.
Rozumiem. Czym mogę pomóc? Moje oczy szeroko otwarte.
Ponieważ mamy, jakby to powiedzieć... <laughs> No siema.
Na pewno. Przeznaczenie czeka.
<laughs>
Uważaj.
Przepraszam za to ciąganie nosem, ale niestety trochę mam kataru.
Oczywiście. Tak. Potrzebujesz mojej rady.
Dobra.
Czego chce? Tu nie można budować.
Więcej tego poproszę.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
I też postaw tutaj jeszcze jeden, bo tutaj zaraz jest...
Tak, wodzu. Już się robi.
A nie, jeszcze się nie skończy.
Przeznaczenie czeka.
A, tutaj jest.
Tak.
Badania zakończone.
Na pewno.
Tutaj polecił skubaniec.
Kończy się złoto w naszej kopalni. Drogę.
Potrzebujesz mojej rady. Przyjemnością.
Dobra.
Oczy szeroko otwarte.
Ja mam ankę reinkarnacji, człowieku.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Kogo
Myk.
Przeznaczenie czeka. Uważaj.
Tepaj się.
Oczywiście.
Mamy to.
Potrzebujesz mojej rady.
Okej.
Na pewno.
Zrobiło nam się trochę miejsca.
Rozumiem.
Wodzu. Mnie.
Lecimy tutaj wszyscy, wszyscy, szybko, szybko.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Gotowe.
Moje oczy szeroko otwarte.
Już stawiaj. Najpierw kupuj to, później to.
Potrzebujesz mojej rady.
Okej. Zużywamy to na siebie.
Uważaj. Na pewno. Moje oczy szeroko otwarte.
Ctrl 1. Okej.
Tak.
Dwójeczka.
Jestem jednością.
Teraz tutaj polecimy.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Czym mogę pomóc?
Więcej, więcej, więcej. Legowisk. No a teraz tutaj robią.
Przeznaczenie czeka.
<laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Kieruj mną.
Poproszę kolejnego.
Potrzebujesz mojej rady.
I my tutaj sobie poczekamy.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Okej, let's go.
Oczywiście.
Rozumiem.
Tak. Czego ci trzeba?
Przeznaczenie czeka.
Tak, wodzu?
Moje oczy szeroko.
Okej. I co?
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Siup.
Badania zakończone.
Okej, mu naprawdę mało zostało
Przeznaczenie czeka.
W czym mogę pomóc?
rzeczy.
Gotowe.
To więcej taurenów potrzebujemy. I platlasta zaraz możemy robić.
Moje oczy szeroko otwarte.
Znowu. To.
Potrzebujesz mojej rady.
I to. Myk.
Uważaj, kieruj mną.
Proszę tutaj rozstawić co nieco.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Gdzie się schowali wrogowie? Zawaliła się nasza kopalnia złota.
Kogo mam teraz?
Okej, jemu też się zawaliło, jak pewnie wiadomo.
Przeznaczenie czeka.
Dingo man.
Wy sobie chodźcie o tak.
Praca, praca.
Moje oczy szeroko otwarte.
Patrzcie, jak on się tutaj bunkruje.
Tak, wodzu. Niech przodkowie nade mną czuwają.
On wie, że inaczej tutaj nie będzie mógł przeżyć.
Potrzebujesz mojej rady.
W czym mogę pomóc?
Poproszę więcej złota.
Trzeba więcej złota.
Moje oczy szeroko otwarte.
Ale teraz mnie zaczęło lagować, to jeszcze gorzej.
Uważaj.
Siema, mój przyjacielu.
Uwaga. Na pewno.
O nie, ucieczka.
Wichrze ziemio ogniu, wysłuchajcie mego wezwania.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Oczywiście.
Do ataku!
Przeznaczenie czeka.
Tak, wodzu?
Nie ma sprawy. Potrzebujesz mojej rady.
Opa.
Przeznaczenie czeka.
Czego ci trzeba?
Tutaj zająć się bardziej.
Użyj mojej mocy. Moje oczy szeroko otwarte.
Opa.
Pokaż, co potrafi.
Potrzebujesz mojej rady.
Opa.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Siup.
Rozumiem, kieruj mną.
Słyszę twoje wezwanie.
Słyszę twoje wezwanie.
Tak, wodzu.
Potrzebujesz mojej rady.
Zrozumiałem.
Zobaczyć znaczy uwierzyć. Przeznaczenie czeka.
Tak.
Moje oczy szeroko otwarte.
Naprzód! Tak.
Okej.
Trzeba więcej złota.
Katapulty poprosimy.
Trzeba więcej złota. Trzeba więcej złota. Trzeba więcej złota.
Przeznaczenie czeka.
No to jak on tutaj tak się obunkrował, to my lecimy tutaj.
Uważaj. Kieruj mną.
Potrzebujesz mojej rady.
<laughs> Nie możemy mu tutaj dać żyć.
Rozumiem.
W czym mogę pomóc? Bierz ich!
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Tak, wodzu.
Moje oczy szeroko otwarte.
Okej, tutaj stawiamy, stawiamy, ile się da.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Czym mogę pomóc?
Moje oczy szeroko otwarte.
Tutaj wszystko w tego.
Przeznaczenie czeka.
Opa. Opa.
Potrzebujesz mojej rady. Przeznaczenie czeka.
I tutaj wszystko, wszystko. Rozwalać mu.
Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Opa.
Potrzebujesz mojej rady.
Całemu wydobycie zniszczyć. Wilczki, wracajcie. Myk, myk, myk.
Do ataku!
Hop. O, mi tylko daje expa.
Uwaga! Moje oczy szeroko otwarte.
Ok. A ty już mi tutaj strzelaj.
Potrzebujesz mojej rady.
Oh, okej.
Tak.
Przeznaczenie czeka.
Dobrze wyszło.
Ruchy. Do ataku! Zobaczyć znaczy uwierzyć.
Czym mogę pomóc?
Moje oczy szeroko otwarte.
Tak, wodzu.
Przeznaczenie czeka.
Okej, uciekaj, uciekaj.
Potrzebujesz mojej rady.
Bierzemy to i lecimy tutaj.
Oczywiście.
W czym mogę
Okej, zwycięstwo. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!